Jest już rok 2025, więc sztuczna inteligencja jest już dosyć dobrze rozwinięta, więc wpisałem ChatGPT, żeby wygenerował mi 5 wyzwań, które muszę wykonać w Minecrafcie. Naszym pierwszym wyzwaniem będzie zbudowanie domku w 10 minut, ale nie tego co za mną, więc wygenerujmy świat. O, dżungla, to w sumie git. Teraz odpalam stoper 3, 4. Dobra, stoper odpalony, lecimy. Mamy teraz 10 minut, widzowie, żeby zbudować dom. Nie wydaje się to bardzo ciężkie wyzwanie, ale my damy radę. Jeśli myślicie, że zbuduję najłatwiejszy domek, jaki się da, to się mylicie. Dom musi zawierać szyby, drzwi oraz dach. My zbudujemy trochę cięższy dom, żeby to nie było aż takie łatwe. Mam nadzieję, że się uda. W tym czasie, gdy ja zbieram drewno, możecie zostawić subika, bo naprawdę się dla was staram. No teraz tak, toolsy, na pewno siekiera i łopata, bo musimy zbudować. Musimy trochę piasku pozbierać. Mamy taki plus, że jesteśmy na dżungli, bo mamy tutaj od razu jedzonko, obok są arbuzy. Bardzo dobra w sumie lokalizacja. Dobra, zaczniemy sobie tutaj budować domek. Kilo sobie zrobimy, musimy zrobić piec. Teraz zbieramy, zbieramy tego kobla. No tyle powinno wystarczyć. Teraz do góry się budujemy. Stawiamy piecyk. Nie mamy jeszcze piasku, ale zaraz będziemy mieli. I teraz od razu szybciej. Gdy pozbierałem już trochę drewna, możemy w końcu zacząć budować domek. Dobra, dom jest teraz 6 na 6. Już mam pomysł, jak to zbudować. To sobie widzowie zobaczycie. I tak sobie go budowałem, aż... No i lecimy już teraz tylko dach budować. No i jeszcze szyby w sumie. Więc właśnie skraftowałem szyby, żeby móc ukończyć mój domek. Szybko tworzymy szyby, możemy za chwilę nie zdążyć. Mamy szyby, teraz lecimy. Wszystko w ten dach. Zainwestujemy sobie. No i zaczynamy budować dach. Teraz tylko dach już został, więc nie może być źle. Dobra. Nie wiem jeszcze, czy nam drewna wystarczy. W sensie desek. A jednak starczy. Mamy jeszcze stack. Dobra. Mamy skończony dom. Czy to zepsuję? No tak się prezentuje, widzowie. Nie wiem, możecie sobie ocenić go. Ale pierwsze wyzwanie uważam za zaliczone. Naszym drugim wyzwaniem będzie zdobycie diamentów w 15 minut, więc lecimy. Możemy zdobyć diamenty za pomocą wioski. Możliwe, że w wiosce jest szansa na zdobycie diamentów w jakimś domku, ponieważ diamenty mogą się oczywiście zrespić w skrzynce, jest jakaś na to szansa. No już lepszy biom na pewno. Tam jest sawanna. Na sawannie też by mogła być wioska. Ej, ten biom wygląda podobnie do tamtego, na którym budowałem domek. Nie, to dżungla, to nie ma co się dziwić. Ale nie możemy iść w stronę dżungli, bo tam nie ma wiosek. Dlatego udamy się w stronę sawanny, gdzie na pewno mogą być wioski. I zobaczymy, czy może znajdziemy diamencika. Więc tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Wyruszyłem szukać wioski. O! Mamy wioskę! Co jest? Jak szybko. Dobrze tutaj poszedłem w ogóle, bo moglibyśmy jej nie znaleźć. Po znalezieniu wioski zacząłem ją lutować. Dobra. Nie widzę tu żadnego. Nie widzę w ogóle żadnej skrzynki tutaj. No nie ma, nie ma. Możemy sobie spawn pointa ustawić. Dobra, idziemy dalej. Może będzie jakaś kolejna wioska. Nie wątpimy w to. Walczymy dalej. I mam nadzieję, że jakaś będzie w końcu. Dobra. O, tu mogą być diamenty. Tylko boję się, że zginę. Tylko żebym się nie spodziewał, naprawdę. No minęło już, widzowie, 3 minuty dziś około. Więc raczej... Oj, o, trochę ich tu jest, widzę.
Proszę, by tu były diamenty, proszę. Dobra, chodźmy do góry. Zobaczyć, czy nie ma żadnego diamencika może. Kurde, głód mi się już kończy. Jest! Mamy to, widzowie, mamy to. To jest inteligencja. Jeden diament. Jest, drugie wyzwanie zaliczone. Łatwo. Serio myśleliście, że da się zdobyć diamenty w wieży pillagerów? Patrząc na lód, który możemy znaleźć w skrzynkach, nie znajdziemy tutaj diamentów. Dlatego zaprosiłem swojego przyjaciela Nawka, żeby pomógł mi zdobyć diamenty. Ja pierdzielę, gdzie my się zrespiliśmy?
Co to jest za miejsce w ogóle? Ja tu jedzenie. A, skąd jedzenie wziąć?
Tak. W ogóle zrespiliśmy się chyba na mesie i nie wiem, co to będzie.
Chodź po tulsy do mnie.
Idę. No i bo mi mega szybko jedzenie w ogóle spada. Czekaj, zobaczmy, co tu jest w ogóle. O, no tutaj widać mesę, ale jest woda, więc mamy szansę na jedzenie. I od razu się wkopujemy, nawet nie ma na co czekać.
Może rybki jakieś.
To idź tam po jedzenie, ja idę się wkopywać.
Patyki zbieraj, jakby nie było węgla, żebyś miał czym przepalić.
Ja idę tutaj do kopalni, bo idę szukać kobla.
O, jest, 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 mam jedzenie, mam jedzenie, mam jedzenie. Tylko nie jedz surowych, przepalamy jak coś.
<clears throat> No tak, tak. Mam kobla, dobra.
Mam 5 ryb.
Trochę więcej, zbierz więcej ryb.
Zabiję go. Postaram się.
O kurna. O Jezu, ty.
Co znalazłeś?
Kopalnię mam, ale człowieku tyle mobów tutaj jest.
Mam 10 ryb. Co weźmiemy po 5, one dużo dają chyba. Dobra, tu jest kolejne 5.
Jestem w kopalni, może mi się uda zdobyć diamenty szybko. Czekaj, nóżki chcę zombiakom zrobić, wiesz?
15, 16 mam. Dobra, mam 20 ryb. Więcej nawet.
O Jezu, jestem głupi. Zginę, zginę. Zginę, nie, no nie, nie wierzę w to.
Ej,
Zginąłem właśnie przez własną głupotę, ale wyzwanie się jeszcze nie skończyło. Ty, no ja nie zatkałem bloku, nie?
no to zbieraj.
Ja pierdzielę. Dobra, zombiaki zniknęły, zombiaki zniknęły.
Co, są tam moby? Ale słyszę coś tam jeszcze.
Zombie villager do mnie idzie, a teraz to już niepotrzebne mi to, bo teraz mam jedzenie. Teraz tak, teraz muszę sobie kamienny kilof zrobić.
Kurna, ile to jest złota.
No tak, bo to jest mesa. Weź sobie siekierę, bo więcej damage'a zadaje. No minęło 7 minut, mamy jeszcze połowę czasu. Teraz mogę lecieć. Mam już wszystko w sumie. Więc dobra, lecimy. O, mam węgiel.
Sobie jeszcze 3 rybki przepalę. Już jestem prawie, prawie obok siebie.
Czekaj, żelazo, ja jedzenie mam. Ja przepaliłem całe 7 przepalonych.
Ile masz?
No tu jest kopalnia, której nic nie ma. O, coś tu może być. O, mam żelazo.
Są dwie kratki, tak.
Dobra, raczej damy radę.
A, prawie zdechłem.
Tu zaraz pewnie gdzieś diamenty będą, bo jesteśmy nisko bardzo. A właśnie, że ich nie będzie.
Gdzie ty poszedłeś? W którą stronę? W lewo czy w prawo?
No jak tam jest taki jakby wąwóz, nie wiem jak ci to powiedzieć inaczej.
Mhm.
To ja tam poszedłem. Teraz szukaj diamentów, kopuj się już teraz, bo tu nigdzie kopalni innej nie ma.
Ej, dobra, znalazłem kopalnię. Dużą. Mam diamenty. Dosłownie nade mną są. Dwa złoża, no, dwa złoża mam.
Gdy to usłyszałem, od razu zacząłem biec w stronę Nawka. To kopię, ja do ciebie idę.
Nie mam żelaza.
Już przepalam. Dlatego zacząłem przepalać żelazo, żeby jak najszybciej dostarczyć je do Nawka. Kordy im podaj swoje.
134 minus 40, 84. Jest jeden diaks, dosłownie.
No to chodzi, nawet może być jeden, nie? Mamy jeszcze 2,5 minuty. Jakie...
Jest, mam żelazo, mam żelazo, dobra.
O, tylko ja mam żelazny kilo, gdzie ty jesteś?
Przejść w dół? W dół poszedłeś?
No, na tych kordach. No. Chwilkę w dół i chwilę do góry. Ile jeszcze czasu?
2 minuty. Teraz walka o to, czy zdążę, czy nie. Nad tobą jestem.
Ty, gdzie ty jesteś?
Kopię się. Shift odkliknij. Nie wiem, czy zdążę, ty. Nie ma tu kopalni?
Mam, wykopałem, jest, dobra.
Dobrze, dobrze, mamy to, mamy to.
Mamy to.
Dobra, ale fart, ja nie mogę. No i w końcu znalazłem kopalnię Nawka, w której były diamenty. O Jezu, co to jest? Dobra, ważne, że ty zdobyłeś diamenty.
A to był w tym miejscu jakoś, o.
Daj mi teraz tego diamencika, żeby było, że też miałem. No i git. No to wyzwanie uważam za zaliczone kolejne.
No, i patrz, lawa, chodź.
Teraz idziemy się spalić. 3. O, fajnie. No nieźle. No i tak zakończyliśmy nasze drugie wyzwanie, więc lecimy do następnego. Naszym trzecim wyzwaniem będzie przetrwanie całej nocy, więc nie wydaje się to ciężkie. Kolejnym naszym wyzwaniem, który rzucił nam ChatGPT, jest przetrwanie nocy bez żadnej broni. A, zapomniałem dodać, że nie mogę się bronić przed mobami. Dobra, generujemy świat. Mamy taki sobie biom. Ja w ogóle bym znalazł jakąś wioskę na początek, bo by tam większa szansa na jakiś fajny lucik, więc chyba tak sobie zrobimy. Więc po chwilowym chodzeniu znalazłem portalo. O, portalo! Ktoś pamięta portalo z teamów SMP? Napiszcie w komentarzu. Dobra, portalo jest. Tam na pewno coś będzie. Możemy jakieś rzeczy sobie zdobyć w ogóle. Więc zacząłem go lutować. No, kilof jedwabny dotyk, mi się to nie przyda. Szkoda, szkoda, że żelaza nie było. Żadnego. No i tak, na razie szukamy wioski, więc... I tak chodziłem, chodziłem. To jest dopiero fakt, widzicie Messa. I dalej chodziłem. Ale ładny teren w ogóle do osiedlenia się. Aż nastała noc. Zróbmy sobie sikierę. To się na pewno przyda też do bicia się. Zjedzmy sobie jedzonko, żeby mieć full HP. I już są pierwsze moby, które mnie atakują. Dobra, możemy sobie w sumie w kółko uciekać, to będzie najprostsza metoda. Idziemy sobie tam na samą górę. Tam sobie przeczekamy. O, nie gadaj. Tutaj mobów widzę, że na razie nie ma. Sobie całą noc przeżyjemy. Na pewno nie ma? No w ten akurat nie. O właśnie, pierwszy mob. Drugi. O tym mówiłem, widzowie. No bo jesteśmy na drzewie, nic nam nie grozi. One się raczej tutaj wszystkie zapadną, tak mi się zdaje. No tutaj jednak nie. Ale w większości tak powinno być. No i dobra, możemy sobie tutaj poczekać, że one tutaj nie wejdą raczej. Raczej mnie ten szkielet nie przestrzeli, więc no będziemy widzieć się, widzowie, jak już skończy się ta noc, bo ja sobie tutaj będę stał i czekał na koniec tego wyzwania. Dobra, mamy to, widzowie, mamy to. Idzie już dzień, czekamy sobie jeszcze chwilę. O, nie fajny pan tutaj jest. Ale poczekamy sobie jeszcze chwileczkę i wygramy to wyzwanie.
Oj, widziałem, teraz zginął <laughs> chyba sobie. Właśnie mnie szkielet trafił. Znowu. Dobra. Więc kolejne wyzwanie uważam za zaliczone. Ja bym sobie i tak to wyzwanie zaliczył, bo jest już dzień. To lecimy do kolejnego wyzwania. Naszym czwartym wyzwaniem będzie zbudowanie najdziwniejszego mostu, jaki tylko potrafię. Dobra widzowie, naszym kolejnym wyzwaniem jest zbudowanie najdziwniejszego mostu w Minecrafcie, używając na przykład dyni, jakichś drabinek. Zespiliśmy się właśnie na sawannie, czyli musimy poszukać wioski, żeby zbudować jakiś most dyni. O, właśnie mamy dynię. Więc pozbierałem drewno i ruszyłem szukać wioski. O, i akurat mamy wioskę. To bardzo dobry znak. Chyba Tutaj możemy zbudować most, widzowie. Takie w sumie małe źródełko. Byłoby fajne. Więc rozejrzałem się po wiosce i zacząłem budować most. Zróbmy coś takiego. Zapytajmy się w ogóle czata, z czego możemy budować ten most. Okej, możemy ten most jeszcze zbudować z roślin, bambusów, okej, liście. Dobra, ten most będzie bardzo śmiesznie wyglądał. Ale co zrobić? Więc dalej zbierałem materiały, aż w końcu go ukończyłem. O, mamy go. No i tak on się prezentuje. Możemy tutaj jeszcze postawić dwa bloczki. Tak się prezentuje nasz most prowadzący do... W sumie to nikąd. Ale tak się on prezentuje. Uważam wyzwanie za jak najbardziej zaliczone. No i widzimy się już w ostatnim naszym wyzwaniu od czatu GPT. Naszym ostatnim już wyzwaniem będzie zasadzić ziemniaki, a następnie je przepalić. Więc ChatGPT w trudności tego zadania nie za bardzo się popisał. Dobra, a naszym ostatnim już wyzwaniem jest dosyć proste wyzwanie, bo mamy ugotować pieczone ziemniaki. Mamy je zasadzić, poczekać aż urosną. Mamy je przepalić w piecyku, więc... Aha, jesteśmy tutaj, to naprawdę nam już utrudniło całą sytuację. Dobra, tutaj na pewno wioski nie znajdziemy, bo w wiosce tylko możemy w sumie znaleźć ziemniaki, nigdzie indziej. Więc chwilę jeszcze pochodziłem po tym świecie i stwierdziłem, że wygenerujemy nowy seed. A wiecie co, widzowie, wygeneruję sobie kolejny seed, bo ten nie miał sensu. Teraz może coś będzie? Oj, to mi się podoba, taki biomik. Jednak moje nadzieje szybko spadły, bo okazało się, że jestem na wyspie, która otoczona jest tylko oceanem. Chociaż znalazłem statek, to i tak stwierdziłem, żeby wygenerować inny seed. Więc po wielu próbach generowania świata w końcu znalazłem odpowiedni seed. Tam jest zwykły biom, taki, na którym jest duża szansa, żeby się zrespiła wioskę i żebyśmy znaleźli w końcu ziemniaka, albo kupili ziemniaka od villagera. Więc przeszedłem trochę kratek i w końcu udało mi się znaleźć wioskę. O, widzowie, po 10 próbach chyba w końcu znaleźliśmy wioskę. Nawet nie wiecie, jak się wtedy ucieszyłem. Samo znalezienie wioski zajęło mi około godziny. Portalo! I kowal! I przeszedłem do lutowania, ale co tam było, to już sami spójrzcie.
Co jest? Ile diamentów? Dobra, możemy szukać sobie teraz ziemniaków i w końcu tego kartofla posadzić. No tutaj go nie ma. Są dwa kowale! Jakie szczęście! Zapytałem się czata GPT, jaka jest na to szansa i napisał mi, że od 4 do 6%, więc naprawdę mała. Czy są to jeszcze jakieś domki z tymi podwójnymi drzwiami, gdzie może być ziemniak? Tutaj musi być skrzynka. Szczerze tutaj nic nie ma, ale naprawdę dobry seed się trafił chyba. No i w końcu po chwilowym szukaniu udało mi się znaleźć ziemniaki. Marchewki. Ziemniaki, dobra, mamy. Mamy ziemniaka. Mamy tego ziemniaka, możemy go posadzić i możemy teraz tylko czekać. Albo też zrobić tak. Mamy nasiona. Proszę. Już tak niewiele zostało. Jest! Dobra. No i w końcu po chwilowej zabawie z kompostownikiem mój ziemniak urósł. No to mamy to, widzowie, w końcu. Znaleźliśmy sobie ziemniaka. W końcu nam się to udało. Teraz z racji tego, że mam kilof, możemy iść wykopać sobie tutaj kobla, stworzyć sobie piecyk i... No i w sumie możemy przepalić tego ziemniaka w końcu, tak? Więc zająłem się wszystkimi tymi rzeczami i zacząłem przepalać ziemniaki. No i teraz drewno. Przepalmy sobie dwa ziemniaki, żeby było, że przepaliłem ziemniaki, a nie ziemniaka. Jest jeden. No i mamy drugiego, kurczę, widzowie. W końcu udało nam się zrobić ten challenge, który trochę mi jednak zajął. Więc już ostatnie wyzwanie uważam za zaliczone. Więc jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. No i co, widzimy się w kolejnej historii, jaką Minecraft nam przyniesie.